A kuku, siema, jestem panem z Vinewood Hills, to znaczy Franklin Clinton. Jestem znajomym pana z Grove Street i byłem u niego tam nad morzem, płynąłem tą łódką, tutaj, którą widzicie, i kazał mi nagrać odcinek, bo powiedział, że jeszcze trochę go nie będzie. A więc nagrywam dzisiaj za niego. Jak widzicie, ładnie się przebrałem w ciuchy z Spawnboysów, bo tam są drogie i prestiż. I tutaj znalazłem taki fajny samochodzik, mi się naprawdę bardzo podoba. Naszym dzisiejszym planem na odcinek jest znalezienie taczki. Jeśli się nie mylę, ona... Tak, ona jest tutaj, widzicie co ja właśnie... Patrzcie, co ja teraz zrobię. Oni mają do mnie teraz pewnie, zaraz będą mieli jakiś problem. Muszę do nich podejść. Albo wiecie co, od razu będę ich straszył RPG-iem. No, dobra. Dzięki. Teraz wezmę sobie tą taczkę. Czekaj, oni mają... Poczekajcie, on ma dalej do mnie problem. To ja wezmę sobie... Dlaczego oni do mnie strzelają? Co ja wam zrobiłem? Tak, jesteś mocny? Ej, może jesteś mocny. O, wiecie co? Chyba sobie gdzieś zmieniamy plan na odcinek. O nie, przepraszam, przepraszam, copie. Zabiłem niestety pieski, bo...
On żyje jeszcze.
On jeszcze żyje. Ta, weź. Musiałem, przepraszam. Bo mnie atakowały. No to teraz weźmiemy tą taczkę. I zrobimy na niej pewną rzecz. Tylko najpierw muszę... Poczekajcie, zawalę się, no dobra. Wkurzają mnie już te typy, ale ja muszę wziąć tą taczkę. No i jeszcze policja mnie goni.
Goni.
No to słuchajcie. Ja muszę tą taczkę wziąć. Nie wiem jak, ale ja ją muszę jakoś wziąć. Dobra. <laughs> Przesuwam, muszę jakoś ją przesunąć. Znów. Dobra. Przesuwamy ją, prawda? Dobra. Szybko, bo już policja jedzie. Biorę to. I robię, kurde, na tym stanta. Zobaczycie jakiego. Widzicie, już wypadłem. Dobra, muszę uciekać, biorę tego crossa, uciekam. Macie chociaż zabawy na odcinek.
O! Jeszcze taksówka do mnie dzwoni.
Mr. Clinton, it's Raul, the taxi dispatcher. There's this customer telling me he's a Korean celebrity. I think he said his name was Quack. Anyway, he's saying he's in a big hurry and he wants us to send our top dog.
O, kwak.
Any chance you could take this job?
Dobrze.
Gotta do my thing for the business, I guess.
Appreciate it, boss. He's outside the 24/7 store in Sandy Shores.
Dobrze. Wiecie, teraz mam pewną sprawę, bo muszę pojechać po mojego klienta, bo jestem szefem firmy. Jestem szefem firmy no jestem po prostu taksówkarzem, prawda? I jestem ich szefem. I teraz idziemy po jednego z moich wiernych klientów. Znaczy nie wiem, czy jest moim wiernym klientem, bo ja zazwyczaj tymi taksówkami nie jeżdżę. Nigdy nie jeżdżę. No, dlatego muszę teraz ukraść samochód, żeby wziąć tego pana Kłaka.
Yo, over here.
Siema.
Hey, man, where you going?
Vinewood Hills, North Conker Avenue. And step on it, bro.
O!
I got a poker game starting in an hour and a half. This is a private game, invitation only. Bad rules. If I'm late for the buy-in, they'll ice me out for sure.
Teraz będzie szybka akcja, bo muszę z nim szybko jechać. Bo ma jakiegoś pokera.
It's Mr. Quack, right?
Call me K-Wack. That's how I roll over here. Nobody can pronounce my name right. Quack, quack. I'm a shark, not a duck, for real.
Może wyłączę tą muzykę, żebyście słyszeli mnie.
You probably heard of me. I released a song in Korean on the internet last year called Bitches Got Soul.
Słyszeli mnie, przepraszam.
Just me and a few strippers jumping around a pony went viral. 8 million views. One for every dollar I made last year. Holla. My daddy, he invented the sick bag.
What, he invented the paper bag?
No, he invented the paper bag with the plastic lining. So your sick don't drip, yo.
Mam nadzieję, że zdążymy w 2 minuty.
Keeps your chunder in the bag.
Yeah, I think I got it.
So next time you blow chunks on a plane, you think of K-Wack. What's the time? Shit, we're never gonna make it. Is your foot even down, dog?
Hey, man, relax. I got you.
Pan Kwak ma do nas problem, że jedziemy za wolno. Lecz ja trzymam spust, znaczy trzymam...
See? You don't mess around behind the wheel, homie.
Dobra, nieważne, nieważne.
This is why I asked the taxi depot to send their top dog.
Jeden na maksa. Ja jedę najszybciej jak się da.
Gaz do dechy.
Dokładnie, proszę pana.
That's what I'm talking about. You are killing it.
Hey, what was you doing out of Sandy Shores anyway? You know it ain't exactly multicultural out there.
I was looking at factory sites so I can make sick bags right here in the USA. World's changed, homie. Everyone used to outsource everything to Asia. Now hillbillies will work for less than the Koreans. Hashtag fact. You keep driving like this, I should make the buy-in no worries.
No, zdążymy, tylko 500 metrów, 600.
I can't wait to get my drink on. Smoke some cigars, wear some sunglasses, kicking ass and taking names, baby.
A mamy jeszcze minutę. Więc git. Może nagram dla was odcinek na zapas, jak pokazuję swoją kolekcję aut.
You really know how to handle this whip, dude.
Powinno wam się spodobać.
We all got our thing. When I get to that poker table, I'm in the zone.
Nie znam się za bardzo na tych YouTubach, ale wiem, że pan z Grove Street to profesjonalista.
I can just sit there for 24 hours in complete silence.
Man, I can't even imagine your ass silent.
That was some sick driving, dog. You blew up the spot. Take this. You earned it.
No, typek dał mi razem 330 dolarów.
Man, sorry about that.
630, przepraszam. Mówiłem, już nie jestem profesjonalnym youtuberem. Pan z Grove Street to co innego. No i nie znam się za bardzo na tych rzeczach. No, ale to już chyba koniec tego odcinka. Nie chcecie teraz chyba widzieć mojej kolekcji aut, więc zobaczycie może w następnym odcinku. Jeżeli pan z Grove Street nie wróci. Żegnam.